A więc, drodzy Państwo, kategoria pierwsza. Administracja publiczna. Nominowani do nagrody Webstar Akademii i Webstar Internautów. Tall Ship Races 2013 Szczecin, gmina Kłaj, Kancelaria Prezesa Rady Ministrów. I prawie jednym tchem, Szanowni Państwo, Webstara Internautów otrzymuje strona Gmina Kłaj, Webstara Akademii otrzymuje Tall Ship Races 2013 Szczecin. Gorące brawa, zapraszam przedstawicieli Agencji Interaktywnej Sugar3 oraz Agencji Interaktywnej Bys.pl na scenę po odbiór nagrody. Panowie, zapraszam na słówko, dwa, albo nawet trochę więcej, jeśli można.
Dziękujemy serdecznie za to wyróżnienie. Dziękujemy szczególnie w imieniu 10-tysięcznej gminy położonej 20 km od Krakowa. Szczególne słowa kieruję do prezesa firmy Piotra Nosalskiego, który jest autorem tej, myślę, wyróżnionej, najładniejszej w Polsce strony gminy. Dziękujemy.
Krótko i na temat, moi drodzy, ponieważ tak jak powiedziałem,